Co? Let's go go! Oh. Fuck. No. Oh. Oh. Właśnie. Ryszard. Marianna. Szef. I zdrapujemy mamy. Członka. Jedynki i dwa zera. Literki arabskie. Ale cyfry też arabskie. Wszystko dla. Bez ciebie jak kwiat bez wody. To się napij. A ty gdzie idziesz? No, przecież ci mówiłam, że się umówiłam z tym żonę, tym co ze sobą nie spijając. Chociaż ty w zeszłym tygodniu jeszcze właśnie z siurku. kto by takie rzeczy pamiętał? Czyli jemy. Panie... Doczekasz. No chyba kopukuli. <noise> jak trwoga to do dermatologa, tak? Księdza, córka właśnie kupiła apartament tuż koło świątyni. Kochanie, ile to metrów? 300 plus teraz z widokiem. Na świątynie? Na bagna. <laughs> Masz garnitur? Mam. Bierzmowanie też. Obrączki skołuje w 5 minut. May I have some water, please? Podaj Podaj pani water. Musi to być ciężka robota tych chłopów obrobić. Drugiego już nam w takim stanie odwozi. A kwitek ZUSU jest? Tak jak obiecywałem, najlepsze balety w mieście.